Powszechnie się uważa, że sukces, czyli zarabianie dużo pieniędzy, ogólne powodzenie w życiu jest powiązane z tym, czy jesteś dobrym, wartościowym człowiekiem, czy nie. Czyli jakby to, że zarabiasz dużo, jest wyznacznikiem tego, że jesteś wartościowym człowiekiem ogólnie. Że robisz rzeczy dobrze, poprawnie, nie wiem, jesteś lepszy, silniejszy, mądrzejszy, cokolwiek, w jakimś sensie lepszy. Że postępujesz prawidłowo ogólnie. A ten, kto mało zarabia, no to wiadomo, nie może wiele zrobić w życiu, nie może nic działać, w związku z tym jest no, nieudacznikiem, robi coś źle. Czyli często jest y, utożsamiane to, co dobre, z sukcesem i to, co złe, z nieudacznictwem, przegrywstwem, czy jak to nam nazwać, brakiem sukcesu generalnie, tak? I to jest złe postrzeganie, bo nie bazuje na tym, co autentycznie jest dobre i co autentycznie jest złe, uniwersalnie, według zasad uniwersalnych tego wszechświata, bo ten wszechświat oczywiście operuje na pewnych zasadach zgodnych, ma pewne prawa, pewne hierarchie istnieją i jest też coś takiego jak prawidłowe zachowanie, ogólnie prawidłowość, zgodność z tym, co prawdziwe, innymi słowy dobre, poprawne, no i to, co niezgodne z dobrem, niepoprawne. I to są prawdziwe wartości, te uniwersalne, oparte na prawach, którymi się ten wszechświat e, rządzi, tak? Ale człowiek rządzi się swoimi własnymi prawami, niezgodnymi z tym, z tymi prawami, co są we wszechświecie, dlatego mamy taki syf na świecie, jaki mamy, bo nie działamy zgodnie z tym. No i ustaliliśmy sobie swoje prawa, swoje normy, to co dobre, to co złe, nam się wydaje, tak, że jest. I według tego operujemy, myśląc, że mamy rację, kiedy nie mamy racji, bo nie działamy zgodnie z prawami naturalnymi wszechświata. No ale śmiem uważać, że znaczy my, ja, ja nie, bo ja już z tego jakby wyrosłem, mogę powiedzieć. Dojrzałem na tyle, że widzę to jasno, przejrzałem na oczy, że rozróżniam, co jest autentycznie dobre i co jest autentycznie złe. Przynajmniej w o wiele większym procencie niż ogólnie ludzkość, przeciętny człowiek, większość. I, i tak sobie ludzkość, nazwijmy to ludzkość, śmie sobie twierdzić, że ten, kto osiąga sukces w życiu, to znaczy, że robi coś dobrze, a ten, kto nie osiąga, czyli mało zarabia, znaczy, że robi coś źle.
W związku z tym jest nieudacznikiem, jest złą osobą. Nie mówię tutaj tylko pod siebie, że siebie bronię, bo ja tam mało zarabiam czy coś i że się czuję niesprawiedliwie potraktowany, nie o to mi chodzi. Nagrywam te filmiki ogólnie pod to, żeby było jasne. Żeby ta zależność była jasna, bo staram się nie robić te filmiki pod siebie, tylko pod te właśnie wyższe wartości, pod coś większego ode mnie. Nie zawsze mi może wychodzi tak, jakbym chciał, ale staram się. Ogólny taki szablon yy, mentalny, paradygmat ten społeczny zakłada, że każdy robi tak, żeby mieć dla siebie dobrze i koniec. Czyli na przykład z założenia większość widzów, którzy odwiedzą ten kanał, ten filmik, będą myśleli o mnie, że ja nagrywam filmik bardziej pod siebie niż pod innych. Takie jest pierwsze założenie z reguły. No, że, że prawdopodobnie nagrywam po to, żeby jakieś tam uznanie, jakieś mieć e, większe obejrzenia, żeby zarobić kasę i tak dalej. Raczej nie zakłada się, że ktoś robi coś dla dobra ogółu. Tak jak ja teraz się staram. Pod siebie też przy okazji, bo dla dobra ogółu znaczy też dla dobra mojego, między innymi. Tylko dlaczego, dlaczego właśnie, to jest, to jest ciekawe, dlaczego się skupiać na działaniach dla dobra ogółu, a nie dla siebie? Nie? Bo jak dla siebie się skupiamy, pod siebie robimy, no to co, więcej zarobimy, tak jesteśmy egoistyczni, co prawda, ale będziemy mieli lepiej w życiu, no bo y, ten świat y, wynagradza egoizm w postaci właśnie większego zarobku, tak? Stabilności finansowej. Więc można założyć, że się nie opłaca robić coś dla dobra ogółu, no bo za to nie jest płacone, skoro ten świat operuje na takich wartościach, że płaci za zło praktycznie, za podtrzymywanie zła, za nakręcanie tego mechanizmu piekielnego, no bo zło to jest, zmierza do piekła cały czas. Stopniowo, stopniowo, tak? Aż osiągnie ten stan na świecie, gdzie będzie totalne piekło, do tego zmierza zło. A że tego jeszcze nie ma, to przez to, że jakieś tam dobro w ludziach jest, które hamuje to zło i stawia opór. Gdyby ludzie byli całkowicie no, niemoralni, no to już byśmy mieli tutaj piekło, nie? Tylko to nie ma sensu, no bo po co robić piekło z, z drugiej strony, tak? Po co robić piekło, skoro się wie, że się źle skończy przez to. Więc nawet będąc egoistycznym, nie warto iść w egoistyczne um, wartości, jeśli masz odpowiednią mądrość, bo wiesz, że prędzej czy później źle skończysz, bo budujesz przez to zły świat.
Więc po prostu jest niepoprawnym jest bycie egoistycznym. Egoistycznym, tak? To jest płytkie widzenie, krótkie, krótkowzroczność, powiedzmy. Nie widzi się dalej tych konsekwencji, które zaistnieją przez bycie egoistą. No ale do tego jesteśmy zachęcani. Do tego ten świat nas zachęca, żebyśmy działali pod siebie egoistycznie, a nie dla dobra ogółu. No i to jest ogromny błąd, bo wyobraźcie sobie teraz, jakby to była powszechna wiedza, to co teraz przekazuję, i to było takie oczywiste, że każdy by to wiedział. I każdy by się starał działać dla dobra ogółu. No to wyobraźcie sobie, jaki byśmy mieli świat. To by było niesamowite. Byłby praktycznie raj. Jeszcze weźmy do tego tą wiedzę, technologię, co mamy, tą inteligencję w sumie lewopółkulową niestety tylko, no bo nie holistyczną, bo jakbyśmy mieli holistyczną inteligencję, to byśmy już zrobili tu raj na świecie, no ale niestety tak nie jest. No ale jakbyśmy się kierowali tymi dobrymi wartościami po to, żeby czynić dobro ogólnie, dla dobra ogółu, co jest ewidentnie warto się na tym skupić, czego ten świat całkowicie w nas nie zachęca, zabija w nas wręcz to, żebyśmy działali dla dobra ogółu i zachęca nas do egoistycznego działania cały czas. Wszystko programuje cię, wszystkie bodźce są tak stworzone na zewnątrz, żebyś skupił się na sobie i może swoich najbliższych tylko, nie? A nie dla dobra ogółu. Ty i twoi bliscy, czyli ty i mały świat wokół ciebie. No i to jest błąd ogromny. Przez to mamy świat, jaki mamy. Powinniśmy się przekierować właśnie na to myślenie, co teraz opowiadam, tylko że problem w tym, że wszystkie bodźce z zewnątrz do tego nie zachęcają. Oprócz może oglądania tego wideo, co teraz słuchacie mnie, no to to trochę zachęca, tak? Ale tak poza tym praktycznie nic nie zachęca dookoła, więc nie mamy bodźca do rozwoju w tym kierunku. Więc będzie nam ciężko być nieegoistycznym i działać dla dobra ogółu, bo nie mamy z zewnątrz bodźców do tego, żeby to rozwijać. To, że ten filmik oglądasz, ok, jesteś zachęcony chwilowo, no w sumie dobrze gada, sobie pomyślisz, że dobrze gadam, ale jak przestaniesz oglądać ten filmik, no to nie będziesz miał więcej bodźców, chyba że znajdziesz podobny filmik, który, który podobne wartości przekazuje. I w tym właśnie problem. Paradoksalnie, przez to, że ja nagrywam ten filmik i opowiadam o tym, sam siebie też zachęcam do tego, sam się też rozwijam w tym kierunku, bo sobie uświadamiam rzeczywiście, jakie to jest rażące, jak ja o tym opowiadam.
Bo jak nie nagrywam filmika, filmików żadnego, to koncentruję się bardziej na sobie, mam egoistyczne myśli też. Myślę, co tu kurde zrobić, żeby może więcej zarabiać, może coś dla siebie, tu, tamto. I to są głównie takie, może nie głównie, ale takie myśli się kręcą po głowie znacznie bardziej niż jak nagrywam taki filmik. No bo problem w tym, że ten mechanizm płaci nam za egoizm. Cały ten mechanizm jest tak skonstruowany, żeby zniszczyć ten świat. I robi to bardzo skutecznie oczywiście. Jak mi nie wierzysz, no to rozejrzyj się, jest coraz gorzej z roku na rok. Może z roku na rok nie zobaczysz tego, no ale z dekady na dekadę powiedzmy, to jest widoczne, że coraz bardziej niszczymy planetę, coraz bardziej zniewoleni jesteśmy. Właśnie przez to, że nie zmieniamy wartości, nie kierujemy się tymi dobrymi wartościami, którymi, o których opowiadam, tylko cały czas kasa, kasa, może jakaś technologia, tutaj wesprzeć technologię, ale bałwany, zapominacie albo zapominają, zależy kto ogląda, że technologia to jest tylko narzędzie. Im lepsza technologia, tym potężniejsze narzędzie. A narzędzie czym jest? Dobre jest czy złe? No zależy w czyich rękach, tak? Młotkiem na przykład możesz zrobić coś pożytecznego, tak? Zbudować chatę, albo wiadomo coś zupełnie nieprzyjemnego. Jak to sobie możecie wyobrazić, co jeszcze młotkiem można zrobić. To samo z każdą inną technologią jest. Broń może służyć do samoobrony, albo do wiadomo czego, do napadania innych. A I, sztuczna inteligencja, może pomóc w tworzeniu pięknych rzeczy nowych, albo w zniewalaniu dalszym, w tworzeniu systemów niewolniczych, dalej, pogłębianiu tego do większej kontroli niewolniczej. Także technologia to jest zawsze narzędzie. Ale nie barany inteligentne, jajogłowe, półkul-, lewo-półkulowe, czysto schematycznie myślący, myślą, że im większa technologia, bardziej rozwinięta, tym lepiej będzie na świecie. Bo wychodzą z założenia, że świat chce dobrze dla świata. Więc jak będzie lepsza technologia, no to wiadomo, że skoro wszyscy chcą dobrze, no to będzie dobrze, no bo to tylko kwestia tego, że nie możemy się zorganizować. No nie, właśnie są siły, które chcą źle. <laughs> Jakby większość, może większość chce i dobrze, ale nie jest w stanie nic zrobić. Jakby siły te, co rządzą, chciały dobrze, to już dawno było dobrze, bez zaawansowanej technologii. Tutaj nie trzeba naprawdę jakiejś zaawansowanej technologii, żeby było dobrze. Technologia, którą mieliśmy sto lat temu, czy jakakolwiek inna ze średniowiecza, wystarczy do tego, żeby stworzyć raj. To nigdy nie jest kwestia technologii. Więc zapomnijcie, wybijcie ze z głowy to, że technologia uratuje. Nie, tylko kierowanie się dobrymi wartościami.
Mądrością holistyczną. Nie mówię, że jestem jakimś mędrcem wielkim, chociaż trochę mnie rozwijają te filmiki i staję, staram się być coraz mądrzejszy ogólnie jako człowiek, no, różnie z tym bywa. Jak dla mnie to ja po prostu myślę, no w miarę jestem kumaty, ale też bez szału, tylko rażąco razi mnie to bardzo, że y, cała reszta tego nie widzi, takich w miarę oczywistych, rażących faktów, o których opowiadam, tak? Więc nie tyle uważam, że ja jestem jakiś mądry, po prostu normalnie myślę logicznie. Mam trochę głębszy wgląd niż przeciętny człowiek może. Ale niestety przeciętny człowiek dla mnie to jest wyprany łeb, który nie składa faktów do kupy, nie myśli spójnie, logicznie. Więc zdecydowanie w każdym moim filmiku, ogólnie ten cały kanał, chcę zwrócić uwagę właśnie na ten fakt, że kierowanie się dobrymi wartościami, nazwijmy to w świecie mentalnym, tak, czyli mądrość ogólnie w tym sensie ogólnym, holistycznym, kierowanie się dobrymi wartościami, czyli moralnością, uczciwością, e, działaniem dla dobra ogółu, tylko to jest w stanie zmienić świat na lepsze. Nic poza tym, żadna technologia. Bo technologię już mamy, już dawno mieliśmy. Na przykład y, te domy, co tam czasami wspominam, samowystarczalne, co są odpięte od sieci i utrzymują cię przy życiu, tak? No to ta technologia już jest od pięćdziesięciu paru lat. I co z tego? Jak mało kto o tym wie, nie jest to powszechne ogólnie, ciężko na to jakiekolwiek pozwolenie gdziekolwiek zdobyć. Nie jest to modne, tak? Moda to kolejna głupota oczywiście, te trendy. Ale co, mamy, mamy narzędzia. Jakbyśmy takie domy budowali, no to byśmy nie zanieczyszczali środowiska, byśmy nie musieli płacić rachunków, tak? Praktycznie. Byśmy sobie wtedy działali dla dobra ogółu, no bo ten wynalazek jakby wymaga jest, wymaga od ludzi tego, żeby myśleli prawidłowo i dla dobra ogółu działali, więc jak nawet to by było niemożliwe, żeby w świecie niemoralnym, tak jak teraz, takie rzeczy były powszechne, no bo takie wynalazki wymagają dobrych wartości od ludzi, żeby w ogóle powstać. Tak samo wolna energia, tak? Czysta energia, która nie zanieczyszcza środowiska. Jakieś tam turbiny na magnesy, czy e, paliwo na wodór, czyli na wodę, tak? Bo z wody ponoć można e, uzyskać też energię, jak się tam przez jakiś proces ten wodór odtrąca z wody, no to jakiś tam gaz powstaje, który może napędzać silnik. No są te technologie czyste, które mogłyby nam pomóc. Ale te technologie nie mogą zaistnieć w świecie niemoralnym. One wymagają wręcz, żeby zaistnieć i być powszechnym, wymagają dobrego społeczeństwa, które działa na dobrych wartościach. Ludzie są egoistyczni, niemoralni, zależy im tylko na hajsie oczywiście. Wychowują swoje dzieci źle, egoistycznie, tylko oby zarabiało hajs, jak dorośnie, tak, dziecko. Nieważne, czy moralnie, czy nie. Ważne, żeby jak najwięcej hajsu było. To mamusia będzie dumna i będzie się chwalić sąsiadkom i znajomym i rodzinie, jakiego to wspaniałego synka ma, że yy, zarabia miliony, niszcząc życie innym, a, a reszta baranów będzie przytakiwać, przyklaskiwać, a bo będzie chciała trochę może uszczknąć z tego, e, tych pieniędzy, no bo ludzkość to takie niemoralne śmiecie, które lecą tylko na hajs z reguły. Są takie tępe świnie niemoralne, które operują na podłych wartościach, niegodziwych, niemoralnych, kłamstwie, obłudzie. Ja wiem, że ten świat wręcz tego wymaga od nas, żebyśmy tacy byli, bo to się zazębia wszystko, wszystko, tak? Im bardziej jesteśmy niemoralni, tym bardziej tworzymy świat, który to napędza i zachęca nas do tego, czyli to jest takie perpetuum mobile, trochę sprzężenie zwrotne, że im więcej zła od siebie dajemy, tym więcej zła e, wraca w tej formie, że nas zachęca do czynienia większej ilości zła. Tak niestety działa rzeczywistość. I trudniej się jest wydostać z tego mechanizmu. Bo tak jak ja też jestem cały czas, mam w głowie, no kurde, no muszę się skupić na kasie, bo cały czas bez kasy będę miał słabe życie, tak? Nawet, nawet mi się nie chce szukać partnerki jakiejś gdzieś tam odpowiedniej dla mnie, bo to wymaga kasy. A co, sam będę? No to sam to jest wiadomo, dolina, tak? No ale żeby zdobyć tą kasę znowuż, no to muszę robić jakieś chujowe rzeczy. Także to wszystko jest niestety przez to, że mamy taki system monetarny, tak, jaki mamy, który płaci nam za to, no to jesteśmy zachęcani do bycia świniami, niemoralnymi śmieciami, tak? Chociaż nie no, obrażam tutaj w tym momencie trochę świnie, bo to jednak niewinne stworzenia trochę. I tu jest problem, nie? Bo Kto mi zapłaci za mówienie, za szerzenie dobra? Jaką formę zapłaty dostanę za to? Skoro pieniądze i system monetarny nie zachęca, nie jest stworzony po to, żeby karmić dobro, jest z założenia po to, żeby karmić zło, które rządzi tym światem i posiada ten system monetarny właśnie, które stworzyło, które drukuje pieniądze, tak? Tam jest największe zło, tam gdzie drukują pieniądze. Ci, co posiadają ten cały system monetarny, no to tam jest największe zło. Więc założenie jest takie pieniędzy i tego systemu monetarnego, żeby karmić zło. To, to po to jest. Więc to, że ktoś dużo zarabia pieniędzy, to nie jest pozytywna rzecz według uniwersalnych zasad, według prawdziwych, prawidłowych zasad tego, co prawidłowe i autentyczne. Nie, taka osoba nie jest dobra, że zarabia dużo. To jest, to jest osoba po prostu, która z reguły przeważnie, no chyba po, poza rzadkimi jakimiś wyjątkami, karmi po prostu zło. I teraz tak, takie dobro, tak? Powiedzmy, jak chcę szerzyć dobro teraz. I dobro to jest po prostu działanie zgodnie z zasadami wszechświata, z boskimi zasadami, z tym, co prawdziwe, autentyczne i prawidłowe. Prawidłowe, podkreślam. Dobro to nie jest jakieś tam, że serduszka, misie kolorowe, uśmieszki, yy, jakieś tam z pedalonem mdłe, takie byle jakie ciepłe kluchy, tak? Nie, to, to jest profanacja dobra. Dobro to jest właśnie <laughs> działanie według tych dobrych zasad. To jest też yy, spuszczenie w pierdol nawet jak trzeba, tak? Dobro też spuszcza w pierdol. W samoobronie. Dobro to nie są ciepłe kluchy. Dobro to jest operowanie na prawidłowych wartościach, tym, co jest dobre, autentyczne. Łącznie z samoobroną. W zależności od zagrożenia można nawet się zastosować do śmiertelnej samoobrony. To zależy od sytuacji. I to jest dobro, tak? Dobro nie da sobie, jak to się mówi, w kaszę dmuchać, tak? No bo tak, no bo jak jesteś dobrym misiem kolorowym, ciepłą kluchą i ktoś cię gnębi, tak? Czy się czujesz dobrze sam ze sobą? No nie, czujesz się jak śmieć. Dlatego, że postępujesz niezgodnie z zasadami naturalnymi wszechświata, jesteś tyrany, jesteś, stajesz się zły w pewnym sensie, bo nie stajesz w samoobronie, no. Upadlasz się też, zło cię upadla. Dlatego stąd te uczucia negatywne i poczucie bycia bezwartościowym śmieciem, jak ktoś się tyra, tak? I się nie bronisz. Także Jak zło do ciebie podchodzi, to bierzesz zło, jeśli jesteś w stanie, jeśli nie jest to zło przerastające ciebie wielokrotnie, no to bierzesz to zło za mordę, chwytasz, ściskasz, przysłowiowo oczywiście, i do gleby, kurwa, do gleby. I pokazujesz, tak? <laughs> Pokazujesz, jak należy prawidłowo postępować i inspirujesz w ten sposób innych. Tylko musisz po prostu no, budować dobre wartości w sobie, tak? Musisz budować dobre wartości, co buduje też odwagę autentycznie przy okazji, tak? No bo im bardziej działasz według tych prawidłowych wartości, tym bardziej ci się prawda ujawnia, jakby odsłania, rozwijasz się bardziej, stajesz się trochę silniejszy, trochę bardziej odważny, jesteś w stanie więcej dobra uczynić, no bo jesteś, masz większą siłę sprawczą, jesteś no, le, lepszy ogólnie. Tylko że nowe przeszkody wtedy się pojawiają, tak? Im wyższy poziom masz, tym jakby kolejne przeszkody takie bardziej zaawansowane ci się pojawiają, czyli tak jak w gierce, tak? Masz przeciwników łatwych, im wyższy level masz, tym gorszych przeciwników masz. Czyli większe bariery w tym wypadku w życiu masz do pokonania mentalne, potężniejsze, powiedzmy, potężniejszych wrogów, potężniejsze wirusy mentalne musisz pokonywać u ludzi, tak, bo będziesz atakowany, tak, przez zło, tylko silniejsze. No i na tyle, ile się nie dasz stłamsić złu i na tyle, na ile pójdziesz w górę, na tyle, powiedzmy, zbudujesz ten charakter mocny i będziesz szerzył dobro. Niestety po tym stanie, w którym znajduje się świat ogólnie, widać, na ile ludzie idą w stronę dobra, tak? Na ile są odważni, na ile autentyczni, na ile operują na właściwych wartościach. No według tego, co w jakim stanie jest świat, no to niestety ach, dobro dało się no, wydymać bardzo mocno przez zło i przekonać, że nie ma wartości. No, zło jest tak cwane, że przekonało dobro, że dobro jest słabe, nie ma wartości i żeby się lepiej nie wychylało. Po prostu siłą kłamstwa, manipulacji zło zaszyło się w ludzkich umysłach do tego stopnia, że większość ludzi nie próbuje się wychylać niż po jakiś, poza jakiś tam niski próg, bardzo niski, mają bardzo niskie standardy co do właściwych wartości, dlatego Przez to właśnie, że większość ludzi ma właśnie niskie standardy co do dobrych wartości, no to mamy świat w takim stanie, w jakim mamy, tak. Czyli mamy zniewolenie, jesteśmy niewolniczym gatunkiem, niszczymy planetę, no jesteśmy żałośni, tak. Ogólnie ten cały świat jest żałosny. Wszystko, co robimy wokół, to robimy wokół pieprzonej kasy, tak. Jesteśmy jak takie robociki, bateryjki, yy, tylko żeby hajs zarobić. Się uśmiechamy, <laughs> ha, ha, ha. W środku płaczemy, ale na zewnątrz się uśmiechamy, żeby zarobić, żeby się przypodobać komuś, kto nam może ułatwić, tak, zarobienie. Jesteśmy totalnymi niewolnikami, to jest żałosne, tak? Zaraz, jak się ten filmik skończy, zobaczycie jakąś kolejną głupią reklamę, która, w której będą się wszyscy uśmiechać, a i wszyscy będą udawać, że wszystko jest w porządku, a, zajebiście. Żeby zarobić, tak? Klaunami są tak naprawdę. W każdej reklamie jest jakiś uśmieszek, w każdej reklamie jest pokazane, że wszystko jest w porządku, że jakoś ci pomożemy, masz problem, nie przejmuj się, wystarczy, że kupisz nasz produkt, <laughs> haha. No i uśmieszek, że wszystko jest cacy. Dobra, myślę, że już się nagadałem wystarczająco i wystarczy.